Tutaj wykopałem już samą kopalnię, ale mi ten dziad dał drewniany kilof. Teraz mu po prostu opowiem. Halo!
O, co pan? Pan nie miał kopać przypadkiem?
Mój kilof. Jaki mi to dałeś? No, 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 no.
Drewniany. A jaki by pan chciał?
Diamentowy.
Nie mam tyle pieniędzy, żeby na pana wydawać takie wydatki. Zaraz przyjdę, proszę. Pan poczeka tutaj.
Dobrze, dobrze, no, no.
Dobra, mam już.
Okej.
To jest pana kilof. Tylko pan poczeka jeszcze.
Dobry.
Mam jeszcze jedną rzecz dla pana. Właśnie.
Nic się nie stało.
Pan nie może wyglądać jak bezdomny, no proszę pana. Pan pracuje dla mnie.
No.
Proszę ubrać.
Jaki ładny.
To niech pan idzie już dalej kopać, a ja muszę iść po... No, nieważne, nie pana i teraz muszę gdzieś iść.
Dobra. Dobra, dobra.